Wiecie co? Tak czytam sobie kodeks etyki lekarskiej, który dostałem 5 lat temu przy odebraniu dyplomu lekarskiego. Zastanawiam się, jak daleko może posunąć się człowiek, aby zaszkodzić drugiemu, udawając jednocześnie, że mu pomaga, bo chce osiągnąć jakiś wynik naukowy. Dlatego postaram się ocenić dzisiaj też częściowo etycznie postępowanie dwóch lekarzy na okładce tej książki Wojna lekarzy Hitlera Bartosza Wielińskiego. Mamy tutaj Karla Brandta oraz Theodora Morell. Dwóch lekarzy, którzy byli bardzo, bardzo blisko Hitlera, więc zapraszam do wysłuchania recenzji. Bartosz Wieliński jest dziennikarzem zajmującym się tematyką niemiecką, mieszkający też jakiś czas w Berlinie, gdzie w tej książce zajął się tematyką tak naprawdę całej służby zdrowia III Rzeszy. Dwóch głównych bohaterów, przybliżmy sobie. Jest to Karl Brandt, młody chirurg, który, tak zwany lekarz przyboczny Hitlera, który zajmował się organizacją służby zdrowia oraz miał być gotowy w razie jakiegoś uszkodzenia ciała Hitlera, żeby go operować na miejscu, oraz Thomas Morell, urolog. Wtedy mam wrażenie, że w czasach przedwojennych urologia była częścią chorób wewnętrznych, więc zajmował się leczeniem zakażeń dróg moczowych. Był to lekarz osobisty Hitlera, czyli taki, który bezpośrednio przepisywał mu leki oraz badał, więc nie podlegał pod nikogo, tylko bezpośrednio pod samego Führera. W książce pan Wieliński w miarę chronologicznie opisuje stan służby zdrowia w przedwojennej III Rzeszy oraz funkcjonowanie służby zdrowia środowiska medycznego w czasach wojny w kraju, jak i na froncie, no bo to były jakby dwie skrajne sytuacje, potem one się zrównały z czasem przesuwania frontu, a także głównych bohaterów, głównej historię właśnie dwóch lekarzy, których wymieniłem. Dodatkowo opisuje metodykę bestialskich eksperymentów, ponieważ należy pamiętać, że Mengele to nie był jedyny lekarz, który bezpośrednio przysłużył się do ludobójstwa bądź takowego okrutnego postępowania więźniów obozów koncentracyjnych. Było wiele innych niechlubnych lekarzy, niektórzy zdobyli sławę swego czasu, jak na przykład Asperger bądź doktor Hecker, którzy byli pionierami psychiatrii dziecięcej, gdzie po latach okazało się właśnie prowadzenia eksperymentów w bardzo kontrowersyjnych, jak i bestialskich warunkach. Między innymi są tu opisywane takie eksperymenty jak usuwanie kości mięśni symulujące obrażenia frontowe, a także wpływ wychłodzenia na organizm, wpływ gwałtownych wahań ciśnień na przykład w lotnictwie, które występują, wpływ chorób zakaźnych na organizm człowieka, ponieważ to szeroko dotykało jakby żołnierzy na froncie, a także ludność cywilną. No i przede wszystkim jest tutaj opisana akcja T4. Jest to bardzo mroczny rozdział w historii III Rzeszy. Akcja T4 polegała na tym, że na przestrzeni kilku, kilkunastu lat naziści stwierdzili, że osoby chore psychicznie, a także osoby z padaczką, stwierdzili, że są to dziedziczne choroby i należy te jednostki wyeliminować. Raz, że nie było z nich pożytku społecznego, produkcyjnego, gospodarczego dla kraju. Dwa, żeby nie przekazywali tych genów dalej. Dlatego akcja T4 polegała na zabijaniu, na eutanazji własnych obywateli, którzy byli niezdatni w ocenie lekarzy dla kraju, dla III Rzeszy. W trakcie tej akcji zginęło kilkuset, około 120 tysięcy własnych obywateli, więc to było także ludobójstwo na terenie III Rzeszy. Opisywane są tutaj również dolegliwości Führera, ponieważ Morell, ten tutaj urolog, szczegółowo prowadził dokumentację medyczną Führera, gdzie widzimy obraz nie takiego niezłomnego, żelaznego wodza, jak go pisała goebbelsowska propaganda, ale człowieka, który na przykład w 1936 roku nie spał 2 dni i dosłownie robił pod siebie, gdy przerzucał wojska nad Ren, ponieważ tak się stresował. Tego oczywiście nie widzimy jako w tym wizerunku publicznym Führera. Tu jest bardzo taki człowiek i to słaby człowiek. Także całkowicie inne spojrzenie na postać Adolfa Hitlera. Dodatkowo jeszcze widzimy tutaj liczne historie medycznych wynalazków, które bezpośrednio wpłynęły także na dzisiejszy rozwój medycyny, takie jak antybiotyki, takie jak sulfonamidy, takie jak kolonie bakteryjne, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które przemysł wojenny produkował oraz które sam stosował.
Niewątpliwie na plus książki jest to zakres opisanego materiału oraz źródła, takie jak rozmowy, jak dokumentacja medyczna, jak dokumenty państwowe, jak ustawy same, które zostały podpisane przez Führera, kierujące na przykład Brandta jako głównego zarządcy medycyny frontowej, kierującego, koordynującego mnóstwo źródeł, które są wypisane na końcu, mnóstwo książek oraz biografii, na które możemy po prostu odnaleźć, jeżeli chcemy zgłębić temat. Nie jest to problem, ponieważ jest to wszystko z tyłu wypisane. I dodatkowo bardzo dobrym ujęciem jest taka konkurencja pomiędzy tymi dwoma lekarzami, bo jak zapewne się domyślacie, to były ciągłe działania mające na celu wpływy, uzyskanie wpływów od Hitlera bezpośrednio. Dlatego tych dwóch lekarzy konkurowało ze sobą, no i nie pałało do siebie sympatią, a tą wypadkową był zawsze, zawsze Führer. Także te dwie skrajne, naprawdę skrajne postacie, specjalizacje, podejście do medycyny, do leczenia budują świetną atmosferę tej książki oraz tło historyczne. Kolejnym plusem jest tempo tej książki. Książka ma 560 stron prawie, a jest napisana po prostu jak dobry kryminał. Naprawdę, są plot twisty. Czasami człowiek jak czyta, co się działo w historii II wojny światowej, to są takie przypadki, jakieś takie spotkania. Końcówka naprawdę rewelacja. Układ tego wszystkiego chronologiczny, wszystko wytłumaczone. Tak samo mamy tutaj również spis postaci, gdybyśmy zapomnieli, no bo ponieważ tutaj dużo, dużo postaci się przewija, mamy tutaj wszystko wyszczególnione, także łatwo się jest tutaj odnaleźć. I dodatkowo z tyłu mamy tak samo, jako wisienka na torcie, są to liczne ryciny opisane z wydarzeń, które są tutaj zawarte. Świetne są te ryciny naprawdę z podpisami. A także ta książka nie kończy się wyłącznie na wojnie. Kończy się w momencie procesów norymberskich, a raczej ich zakończenia, ponieważ okazało się, że nie wiedziałem o tym, że oprócz procesu norymberskiego tych zbrodniarzy wojennych, czyli Göringa i całej reszty, to toczyły się także procesy lekarzy odpowiedzialnych za ludobójstwo, za akcję T4, oczywiście za Holokaust, za przeprowadzenie tych eksperymentów. Mengelego, to jak wiecie, no nigdy nie ujęli, ale całą resztę no to osądzono, także te procesy toczyły się równolegle, no i Karl Brandt siedział właśnie w tym procesie na miejscu Hermanna Göringa jako główna głowa służby zdrowia III Rzeszy. Minusy książki. Za szybko się kończy. Absolutne 10 na 10. Opracowanie historyczne, świetnych wydarzeń, całkowicie inna ujęta, jest z innej perspektywy ujęta historia III Rzeszy. Zagadnienie bardzo trudne, świetnie omówione. Jedna z najlepszych książek historycznych, jak w sumie nie najlepsza, jaką czytałem. Polecam. No i teraz ocena etyczna postępowania lekarskiego tych dwóch panów. Jeżeli chodzi o Karla Brandta, jest to zbrodniarz, ludobójca. Po prostu. Zbrodniarz wojenny, całkowicie nie przestrzegający żadnych zasad etyki lekarskiej. Jest jednym z głównych koordynatorów, był jednym z głównych koordynatorów akcji T4, jak i dawał przyzwolenie na różne bestialskie eksperymenty, więc tutaj no nie będę wam spoilował, co z nim zrobili, ale możecie się domyślić, że tak adekwatnie do tego, co zrobił, skazał go sąd. Theodor Morell. I tu jest tak trochę trudniej, znaczy nawet bardzo trudno, dlatego że był to lekarz osobisty Hitlera. No i można powiedzieć, że leczył Führera, leczył szaleńca tak naprawdę, ale był jego pacjentem. Traktował go jak pacjent, zachowywał się jak lekarz, przepisywał mu leki zgodne z najnowszymi wytycznymi. Był ciekawy nowych trendów w medycynie, które stosował z powodzeniem. Przyjmował Żydów do 1938 roku. Także zamówił mikroskop elektronowy, jeden z pierwszych, aby prowadzić badania, ale takie faktyczne badania, a nie pseudoeksperymenty. Wykorzystał swoją pozycję do utworzenia koncernów farmaceutycznych, no ale to nie były obozy koncentracyjne, nikt tam pod batem nie pracował, po prostu to były niemieckie placówki farmaceutyczne produkujące witaminy. Trudno, trudno powiedzieć. Leczył jednego z największych zbrodniarzy w historii, ale tak naprawdę no, spełniał swoją rolę jako lekarz. Trudno się doszukać, no i oczywiście wspomagał zdrowotnie Führera, więc automatycznie przedłużał wojnę. Ale w relacji lekarz-pacjent trudno się tutaj doszukać jakiegoś błędnego czy nieetycznego postępowania. Oczywiście historia to zweryfikowała, że no, tym sposobem, utrzymując Führera władzy fizycznych i umysłowych, wydłużał wojnę, lecz jako takie zarzuty nie zostały mu przedstawione przez sąd.
Krótkie podsumowanie. Książka świetna, wybitna wręcz. Dla wszystkich ciekawych historii III Rzeszy, II wojny światowej. Z nieco innej strony, ale nie mniej ciekawej, wręcz bardziej, nie takiej typowo militarnej. Polecam, polecam serdecznie i należy się zastanowić bardzo głęboko, żeby takie sytuacje się nigdy nie powtórzyły. Jest to wszystko ku przestrodze. Co idea może zrobić z człowiekiem? Pokój.